Pierwszy dzień w szkole pamiętam, jakby to było wczoraj. Bałam się wszystkiego dookoła i nie wiedziałam, jak mam się do kogo odezwać. Nie wiedziałam, gdzie są sale. Gubiłam się. Ale następnego dnia było lepiej.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu.
Hej. Cześć. Kim jesteście? To nieważne. Ty jesteś ta nowa, tak? Tak? Ja jestem Dominika, a to jest Natalia.
Cześć.
Cicho bądź. Może chciałabyś, żebyśmy cię oprowadziły po szkole?
Będzie fajnie.
Okej. Idziesz? Tak, idę. Tu są toalety.
To jest chłopięca, tam dziewczęca.
Tak, widzę znaczki. Chodźmy dalej. Idziesz czy nie? Tak, tak idę.
A to jest gabinet dyrekcji i sklepik szkolny.
To może pójdziemy teraz, przejdziemy do sal, bo tak średnio się orientuję.
Okej, tu mamy kolejną salę.
Na tym piętrze, tak? Tak.
No.
To jest sala 108. Wszystkie sale na górze są powyżej od 109 do 115, a na dole od 1 do 107. Tylko na razie góra jest budowana, a na górze będzie dopiero plan lekcji.
A tu jest sekretariat.
Tak, a tu twoja szafka, z tego co mi wiadomo, że to nowa jest.
Koło sekretariatu.
Dobra, dzięki. A obiady są kiedy?
Zawsze na czwartej przerwie.
Aha, no dobra. Może pójdziemy na jakieś zakupy?
No, kupimy coś fajnego.
A zajęcia? To spokojnie, ta przerwa będzie jeszcze trwała długo i długo i długo. Tym bardziej, że nasza klasa nie ma pierwszej lekcji. A skąd ty to wiesz? Przecież nie ma planu. No bo moja mama pracuje w sklepiku i ona mi powiedziała. No dobra.
Ale jest łatwowierna.
Naiwna. Ale na pewno nie mamy teraz lekcji?
Na pewno, chodź!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiesz co, ty tutaj poczekaj, a my coś dla ciebie wybierzemy.
No właśnie.
Ale ja nie mam przy sobie pieniędzy.
My mamy.
My mamy, nie martw się tym.
To teraz może tą.
Weźmy jeszcze to.
Tą.
Tak, a tą zieloną weź na wszelki wypadek.
Tylko że ona się nie chce odwiesić.
Proszę pani, mogłaby nam pani pomóc zdjąć tą sukienkę?
Tak, tak.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
A to nie za dużo? Ile to będzie nas kosztować? Nie martw się.
To już chwilkę sprawdzę. 2,50. Dzisiaj jest promocja.
Ale to te okulary tylko, tak?
Tak.
Mhm. A za całość?
150 zł.
Chyba na serio ta promocja jest dosyć wysoka. Tak, my mamy troszeczkę obniżone, bo nasz tata to ogólnie właściciel całego tego osiedla z tym sklepem. Aha.
Dobra. To daj jej pieniądze, niech ona zapłaci, niech się poczuje bogato.
Trzymaj. Proszę.
Dziękuję.
Chodźcie, idziemy. Ja wezmę sukienki.
A ja nic. Foch.
Weź tą jedną sukienkę.
Nareszcie wyglądasz jak pet shop.
A dlaczego wy nie jesteście ubrane? Bo nie planowałyśmy brać żadnych pieniędzy, a i tak sobie kupiłyśmy gwiazdki. Aha. A skąd wiedziałyście, że się zgodzę z wami pójść? Ach, to przeczucie. <laughs>
Mówią, że jesteśmy najinteligentnszymi uczniami w szkole. Chyba.
Najinteligentniejszymi.
No właśnie. Jestem najgłupsza z nią.
Aha, dobra. To my skoczymy do toalety. Ale że tak razem? Ach.
Nie tu! To jest chłopięca!
Uuu.
Jej, skąd masz te ciuchy?
Ale super. Jeny.
Rety, wyglądasz jak gwiazda. Filmowa.
Dziękuję. Przepraszam.
Istna gwiazda.
Wiesz co?
Co?
Ja mam wrażenie, że ona to dostała od Dominiki i Natalii. Wiesz co?
Nie.
Może chodź z nią pogadać, co?
No, musimy ją ostrzec, ale przed czym?
No przed Dominiką i Natalią.
A no tak, no tak.
Boże, jaka ty jesteś tępa.
Nie chcę być taka jak Natalia.
Cześć.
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 Słuchaj, musimy ci coś powiedzieć. O Dominice i Natalii.
A co, coś z nimi nie tak? Bardzo nie tak.
Okropnie nie tak.
A może mi ktoś to wyjaśnić?
One się rządzą.
No i? To są oszustki. One się teraz tutaj podlizują, żeby potem złamać ci serce. Albo co jeszcze gorzej, zniszczyć.
Wyrzucić cię ze szkoły, rozumiesz?
Pozbawić cię wolności.
Dobra, aż tak to nie.
Tak.
A.
Nie pamiętasz, co wtedy wtrąciły babkę do więzienia?
O mamo, to było straszne.
Ta, jasne. To są oszustki. Nie, wiesz co? Jeżeli tego nie zrobią, to ja powiem całej szkole, że to wy nimi jesteście. Odczepcie się ode mnie. To są moje przyjaciółki.
Fałszywe przyjaciółki.
Ostrzegałyśmy cię. Złamać serce? Pozbawić wolności? Nie.